Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj 1 listopada, sobotę. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem innego anioła wstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Zawołał on donośnym głosem do czterech aniołów, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Nie wyrządzajcie szkody ziemi ani morzu, ani drzewom, aż opieczętujemy na czołach sługi Boga naszego. I usłyszałem liczbę opieczętowanych, 144 000 opieczętowanych ze wszystkich pokoleń synów Izraela. Potem ujrzałem wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. Głosem donośnym tak wołają: zbawienie Bogu naszemu, zasiadającemu na tronie i barankowi. A wszyscy aniołowie stanęli wokół tronu i starców i czworga zwierząt. Na oblicze swe padli przed tronem i pokłon oddali Bogu, mówiąc: Amen. Błogosławieństwo i chwała i mądrość i dziękczynienie i cześć i moc i potęga Bogu naszemu na wieki wieków. Amen. A jeden ze starców odezwał się do mnie tymi słowami: Ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: To ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i wybielili je we krwi baranka. Dzisiaj w tym fragmencie z Apokalipsy świętego Jana moją uwagę zwrócił moment, gdzie jest mowa o pieczęci Boga żywego. O tym, że są ci, którzy mają być opieczętowani właśnie pieczęcią Boga żywego. Myślę, że pieczęć Boga żywego polega na tym, że jeśli ktoś ma doświadczenie spotkania z Bogiem żywym, jeśli Bóg żyjący dotknie czyjegoś życia, czyjegoś serca, to to doświadczenie już na zawsze pozostanie w człowieku i ono już jest niezatarte. Bo spotkanie z Bogiem żywym pozostawia w człowieku niezatarte znamię. Jest taką pieczęcią, która pozostaje już raz na zawsze. I miejcie w swoim życiu jak najwięcej takich spotkań, które będą dla was przemieniające. Mamy prawo do bólu, smutku i łez. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.